Ogarnie COVID, to poproszę B D S, żeby ci bilety kupili tutaj tego. To byś sobie zobaczył Leca, co? Na żywo.
No kurwa, zobaczyłbym sobie takiego lecika na rzekę, no.
Jeszcze raz mi powiedz, żebym na topa poszedł, to normalnie jadę do ciebie.
Zobaczył.
Kurwa, mam dosyć.
Tylko musielibyśmy wymyślić jakąś historię. Bo inaczej to nie wiem, czy tak bez historii by ci dali tako. To może jakaś historia, że nie wiem.
Powiesz, że na wózku jeżdżę i dadzą.
<laughs> Nie mów tak, no kurwa.
Co?
Ja pierdolę.
No co, widzowie tak non stop mówią, to kurwa będzie wiarygodne. <laughs> Jak, jak, jak powiedzą, że nie wierzą, no to zobacz, co piszą widzowie i chuj.
Stary, <laughs> takiej odpowiedzi to się nie spodziewałem. Co jest?
Tak? A, a wiesz, jaki jest mój ulubiony zespół muzyczny?
Nie, nie mów nawet.
The Police, kurwa.
Jesteś popierdolony totalnie.